Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na CSGO Skinsie, na którym będziemy próbować sobie zrobić z 40 zł koskę. Jak to nam wyjdzie? Nie mam pojęcia, ale nastawiam się, słuchajcie, dobrze. Zaczniemy sobie może od bitwy. Bitwa dla was myślę, że nudna, a dla mnie jest naprawdę kozacka opcja, której faktycznie da się naprawdę zrobić konkretny krok w kierunku kosy, ponieważ jest to bitwa jedna taka skrzyneczka z najbardziej zbalansowanych, żeby leciały takie średniejsze skiny, no nie? Czyli takie popychające nas do przodu. Może nie są to skiny, które popchną nas, nie wiem, dwie stówy czy coś takiego, ale w przypadku wygranej naprawdę może być to spoko. To jest coś podobnego do skrzyni z agentem. Tak jest, dobra. I o to chodziło. Zobaczcie, 47 zł wypada nam z bitwy za 18 zł. No i taki był mój cel, słuchajcie, taki był mój cel. Tutaj mamy jedną bitwę z zboostowanym indirect case'em. <laughs> Dobra, pierwszy skin niestety słaby, ale teraz zboostowana wersja, słuchajcie, tej skrzyneczki. Nie, niestety nie, trudno. Trudno, nie było jakoś mega daleko do zwycięstwa, ale nie tym razem. Kolejna taka sama bitwa. Czyżby ten gościu miał jakąś metodę w tym wszystkim? Kurczę, zastanawiam się teraz, bo powiem serio. Czy to nie jest jakaś metoda, no nie? Dobra, tutaj mamy za 9. O kurde, nie tą bitwę trafiłem, co chciałem. No ale może coś sypnie. Zobaczymy, jakie to są skiny. Niestety nie jest to moje zwycięstwo. No tutaj bardzo dużo tych bitw jest takich, o na przykład po 6,30, tak jak mieliśmy z tym gościem, to jest za 4. Nawet nie nadążam klikać, powiem wam szczerze. Tą bitwę już walczyliśmy, za chwilę ja stworzę chyba jakiś własny wariant bitwy, bo z graczami widzę, że oni tutaj nie mają nowych, świeżych pomysłów, słuchajcie, oni tam lecą ciągle takie same bitwy i to jest ich po prostu taktyka. Chyba że tutaj, o, na przykład tutaj jest coś ciekawego w miarę, za 12,60 są to dwie skrzyneczki. Jedna jest to właśnie ten Anubis z eventu. Dwa z kawałkiem, no nie ma dużej różnicy, ale jednak ta skrzynia kosztowała 10 zł. Więc naprawdę słabe skiny nam poleciały. Kurczę, mamy 44 zł. Bardzo szybko straciłem to, co na samym starcie udało się nam stworzyć. Potrzebujemy nowej taktyki, moi drodzy. Ja bym poszedł może z gold case'em. Jest to skrzynia z naklejką. Dajmy sobie po prostu taką jedną skrzynię na 4 osoby. Zobaczmy, jeśli by udało się wygrać. Myślę, że może być podobnie do bitwy pierwszej, którą wygraliśmy kwota, czyli wartość skinów, które nam po prostu powypadają. Chwileczkę zaczekamy, może gracze na CSGO Skinsie będą zainteresowani żeby tutaj z nami powalczyć. Ja już, dobra, wypełniam tą bitwę i niech, słuchajcie, leci tutaj CSGO Skins. Proszę cię, zarzuć konkretną O, coś z tego może być. Jest coś z tego, oczywiście, że jest, zobaczcie. Jest, wyszła ta bitwa, w miarę wyszła, no nie? 52 zł, no to już jest bliżej koski, ale nie jest to nadal jakoś bardzo blisko. Tutaj potrzebujemy czegoś więcej. Może otworzymy sobie solo jakąś skrzynię, na przykład Anubis Case'a, czekajcie, za 10 zł, Anubis Case'ik. Zobaczmy, jaki tutaj skinek. Ej, będzie spoko, będzie naprawdę spoko. Ten gloczek jest pewniaczkiem, 12, ok. Ej, ale nie aż takim pewniaczkiem, jak myślałem, czekajcie, on w ogóle kosztuje od 12 zł, czyli to, co nam wypadło, do 27. Niestety najgorsza wersja nam wypadła. Spróbujmy jeszcze raz, Anubis. Uuu, M4 to jest jeszcze lepiej chyba, no nie? Tak jest, słuchajcie, tak jest. 21 zł kosztuje taka M4. 65, dobra, Anubis Case, kurczę, coś on tutaj działa. Dobra, wypadnie tutaj ten bizon teraz. On też jest okej, no nie dwa... Dobra, Anubis Case kieruje nas, słuchajcie, w kierunku koski. 76 zł. Jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dodatkowo dostajemy też punkty eventowe ciągle, otwierając właśnie skrzynię z eventu. Dobra, otwieramy, dopóki nam sprzyja ta skrzynia, to nie ma chyba sensu przerywać. No i chyba mamy właśnie jakiegoś słabego skina, jak na tą skrzyneczkę, złoty 93. I teraz tak, iść w jakąś inną skrzynię, czy może zrobić z Anubis Case'em jakąś dedykowaną bitwę? Może być... Czekajcie, a co jest w limitowanych skrzyniach w ogóle? Aktualnie. Jest ten monsterek, no to jest 1%, słuchajcie, to jest dosłownie 1% szans, że ten monsterek wypadnie, to jest 1% na tego uspa, on też jest spoko, no nie? Ile on tam kosztował? 157, 136, 2% na tego i 2% na tego. Kurczę, wszystkie są tak naprawdę spoko. To jest łącznie 4, 5, 6%. 6% jest na to, że tutaj to wypadnie. Możemy zrobić to tak. Dajemy sobie tego monstera ze 3 skrzynie, to by było 20 zł. Jeśli taką bitwę przegramy, no to wydaje mi się, że i tak jest w miarę dobrze, bo to jest nadal 48 zł, czyli więcej niż mieliśmy na starcie. Zrobimy sobie to na 3 osoby. To jest ciekawy, myślę, że eksperyment, bo mieliśmy już odcinek, w którym skrzynia z monsterem ratowała sytuację. Wiadomo, to jest, słuchajcie, naprawdę te 6%, że w ogóle wypadnie jakiś gloczek, uspik, ale jednak to jest 6% i są to 3 skrzynki i w każdej jest 6%, więc jednak te szanse nie są aż tak minimalne. No i teraz proszę, ostatnia, niech tutaj postara się CSGO Spin. CSGO Skins, nie, nie, nie.
No i widzicie, jak to się, słuchajcie, potoczyło. Ja już tutaj miałem plany, co z tym monsterkiem zrobić. Dobra, idę w tą bitwę, słuchajcie. Tu są dwie skrzynie. Ember zboostowany i Rust Case zboostowany. Nie wygrywamy czy nie wygrywamy? No lecą skiny za 2 złote. No tutaj taką emotikonkę dam. Tutaj gość już zadowolony, co wypada. No wiadomo, że mu lepiej niestety wypada, ale to jest, zobaczcie, warte 10 zł, a bitwa była za 21. No nie to chciałem, nie to chciałem. 28 zł. Co tutaj mądrego możemy sklecić z tego wszystkiego? Music Case była to skrzynia, która właściwie nas kierowała w dzisiejszym odcinku, więc dajemy 4 Music Case'y. I teraz nie wiem, zrobić to, słuchajcie, 1 na 1, czy zrobić to na 1 na 1. Dobra, myślę, że to jest wystarczające 1 na 1, szczególnie, że to jest taka nasza ostatnia, największa kwota, jeśli to przegramy, bo mają 3 zł może być ciężko, ale też da radę jakoś czteroosobową bitwę fajną wygrać. Więc mamy, słuchajcie, początek. 9 zł. Nawet spoko, nawet spoko, jak widzicie. Kolejna płytka, co tutaj leci? No już tutaj gorsza. No ale nadal przeciwnik odstaje. Nie mamy co narzekać. Czy tutaj coś... Oj, 13 zł. Tracimy prowadzenie i teraz, słuchajcie, ostatnia, która musi dać nam zwycięstwo. Niestety nie daje. Zobaczcie, 39 zł. Wartość skinów, które nam tutaj powypadały po tej bitwie, znaczy nam, dla przeciwnika, no nie? No i to faktycznie by była kwota, która by nam pomagała. Ja jeszcze wykorzystam w dzisiejszym odcinku troszeczkę punktów, które pozdobywaliśmy po prostu. Nie wiem, jaka to była dokładnie liczba, czekajcie, zaraz sobie zerknę.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, co leży po waszej stronie i losową liczbę od 1 powiedzmy do 12. Do 12 i nie piszcie nic więcej, żeby nie mówić, nie pokazywać osobom, które nie oglądają do końca.
Dobra, już zużyłem w sumie te punkty, ale dobra, mam inny plan. No, zróbmy jeszcze z tych punktów, co mam teraz, do kosy po prostu, no nie? 24 zł, ok, i robimy z tego sobie taką bitwę all-inową. Tylko kurde, jaka tutaj skrzynia będzie idealna właśnie pod bitwę all-inową? Nie mam pojęcia. Kurde, Music Case był, Ember Case, dosyć spoko skrzynia, nie ma co narzekać. I Neon Case, też widzieliśmy, że fajne dropy są. Dajmy Chocolate Case'a. Dajmy Rust Case'a, mamy 25 zł, czekajcie, no to będzie to złoty 26 skrzyneczka, bo ta za 2,10, a nie, zepnie się, dobra, spięła się, tylko... Dobra, niech będzie tak, niech będzie tak, to jest, słuchajcie, taka bitwa, robimy to na 4 osoby, czyli tutaj już jest naprawdę cel koska. To jest naprawdę cel koska, dlatego robię po prostu na 4 osoby, żeby ta wartość skinów po prostu była jak największa, bo będzie 20 skinów łącznie do zgarnięcia. Jeśli taką bitwę po prostu udałoby się nam wygrać. Nie wiem, jak będzie z graczami, czy są chętni. Co? Ktoś już jest chętny, żeby z nami tutaj zawalczyć. Jest kolejny, więc brakuje, słuchajcie, jeszcze jednej osoby. Mamy to, mamy to, jest przeciwnik, więc idziemy z tym. Pierwszy skinek, oj, tutaj będzie, no właśnie, tak chociaż mój drop też nie jest najgorszy.
Neonik. O kurde, co mu sypie? Co mu sypie? 47 zł. Co za chore dropy w ogóle gościu ma. Mamy jeszcze dwie skrzynie, żeby tutaj coś nadrobić, no ale... O, ostro, ostro poleciał. Uuu, kurde, kurde, coś jeszcze proszę. Dawaj, CSGO skins. Nie, nie, nie. To nie jest to, słuchajcie, 127 zł, tak jak mówiłem. To była bitwa z ogromnym potencjałem. Niestety, kurczę, nie tym razem. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę plusik, tutaj kod WOWKT, najlepszy kod, który daje wam 10% do doładowania, 2 zł 10 groszy na start. Możecie już płatę blikiem, kartą, skinami, PaySafeCardem, SMS-ami i krypto. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego, gdzie będziemy walczyć. Słuchajcie, próbować zdobyć kolejną kosę. Ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.